Typowa rozmowa z klientem. Pani Marto, bo my potrzebujemy jakiegoś jednego rozwiązania, na którym będziemy mogli ten cały bałagan, który mamy obecnie, zintegrować. Na czego obecnie korzystacie? No, bo korzystamy na przykład ze Slacka, z Trello, notatki mamy w Evernote, nasze wszystkie pliki udostępniamy sobie na Dropboxie, jeżeli tworzymy formularze, to korzystamy z Survio, jak robimy webinary, to mamy Zooma, mamy jeszcze TeamViewera dodatkowo, a pocztę to mamy na Google. A słyszeliście może o Office 365? A Office 365 to też mamy. To dlaczego nie macie tego wszystkiego w Office 365? Czy wiecie, że nawet kilkanaście aplikacji, które obecnie posiadacie w swojej organizacji, możecie wymienić na jedno rozwiązanie, płacić jeden abonament, jedną subskrypcję, miesięczną, roczną, elastycznie według zużycia, jak tylko chcecie, dla tylu pracowników, ilu macie teraz, a jeżeli zwolnicie albo zatrudnicie nowych, możecie te ilości dowolnie zmieniać. Po co Wam to wszystko, jakieś licencje wieczyste, czy na przykład inne abonamenty, które nie są skalowalne? Najlepiej zapoznać się z tym, co Office 365 oferuje, ponieważ Office 365 to nie jest tylko pakiet Office. Tam jest dużo więcej, to wszystko, co wymieniłam, można ze spokojem wykorzystać w Office 365. Na przykład tworzyć ankiety, przejmować kontrolę nad pulpitem, organizować webinary, udostępniać kalendarze, mieć hostowaną pocztę i dużo, dużo więcej. To wszystko jest w jednym rozwiązaniu. Zrób w swojej organizacji taką krótką listę, jakie posiadasz aplikacje i ile na nie wydajesz, jaki jest ich koszt początkowy, jaki jest koszt aktualizacji albo ile wydajesz miesięcznie na subskrypcję. Przyjdź do mnie z taką listą, ile wydajesz na konkretne aplikacje, a ja Ci powiem, ile możemy zaoszczędzić, przenosząc część funkcjonalności lub czasami nawet wszystkie do Office'a 365. A jeżeli masz już Office'a 365, to serdecznie zapraszam do kontaktu, bo pokażę Ci, jak wycisnąć 100% z Office'a 365, jak zautomatyzować większość procesów w organizacji i jak przyspieszyć swoją pracę, oszczędzając masę czasu. Zapraszam, chętnie pomogę.